Na obronie jak Van Dijk.
Mega, you played that boy.
Wszystko bronię jak Van Dijk, na obronie jak Van Dijk. Ty nie przejdziesz tutaj nam. Wszystko bronię jak Van Dijk, wszystko bronię jak Van Dijk. Na obronie jak Van Dijk, ty nie przejdziesz tutaj nam. Wszystko bronię jak Van Dijk. dwa zero trzynaście pierwszy kontrakt z Celticiem na boisku pewnie broni, bo jest dobrym zawodnikiem. Po transferze z Southampton do Liverpoolu lecę, bo jest nie do przejścia i się trzyma zawsze swojej wierze. Tak się to stało, wygrywają Ligę Mistrzów, jakich mało. E, siła najlepszych treningów, zawsze z nim. osiemdziesiąt pięć milionów, by tam właśnie był. Na obronie ma ogromny skill. Kiedy leci piła, wpada, żeby grać. Powstrzymuje wszystkie piłki Dijk, wszystkie główki robi Dijk, bo jest nie do przejścia, no to wycofuj się z bram. Najlepszy obrońca to jest właśnie Van Dijk. Wszystko bronię jak Van Dijk, na obronie jak Van Dijk. Ty nie przejdziesz tutaj nam. Wszystko bronię jak Van Dijk, wszystko bronię jak Van Dijk. Na obronie jak Van Dijk, ty nie przejdziesz tutaj nam. Wszystko bronię jak Van Dijk. To najlepsza jest obrona, bardzo mocna głowa. Nieważne jak dobry napastnik, jego nie pokona. Kiedy piłka jest przy nogach, szybko wybijają z pola. Nie ma czego się obawiać, to najlepsza jest obrona. W Southampton budowanie formy w swoich nogach, ciężką pracą zwrócił tu uwagę Jurgena Kloppa, trenera The Reds. Imponował mu bez przerwy, a więc wziął go tam do siebie, żeby mógł być jeszcze lepszy. I tak właśnie się dzieje, to nie są puste nadzieje. Van Dijk stoi tak jak mur, szybko piłkę ci wywieje. Kiedy gra, to najlepszy jest obrońca na tym świecie, w najsilniejszej lidze świata, Premier League. Van Dijk jedziesz. Wszystko bronię jak Van Dijk, na obronie jak Van Dijk. Ty nie przejdziesz tutaj nam. Wszystko bronię jak Van Dijk, wszystko bronię jak Van Dijk. Na obronie jak Van Dijk, ty nie przejdziesz tutaj nam. Wszystko bronię jak Van Dijk, wszystko bronię jak Van Dijk. Na obronie jak Van Dijk, ty nie przejdziesz tutaj nam. Wszystko bronię jak Van Dijk, wszystko bronię jak Van Dijk. Na obronie jak Van Dijk, ty nie przejdziesz tutaj nam. Wszystko bronię jak Van Dijk.
Cześć, tu Qesek, mam nadzieję, że piosenka, którą razem stworzyliśmy z Inside'em, wam się spodobała. Pisaliście w komentarzach i widziałem, że bardzo chcieliście, żeby właśnie o Van Dijku ona powstała, dlatego teraz też napiszcie w komentarzu, o jakim piłkarzu ma powstać kolejna piosenka. Ja myślę, że fajnie byłoby zrobić o Messim z racji tego, że wygrał złotą piłkę, albo o zbliżającym się El Clasico, ale to do was należy decyzja. Zostawcie łapkę w górę, jeśli ten film wam się spodobał, pięć tysięcy i wlatuje kolejna nuta na kanał. Subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych piosenek. Lecimy po trzysta dwadzieścia tysięcy subów. Jeśli ta liczba wybije, zrobię konkurs o piłkę z autografem Wojtka Szczęsnego, więc kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole, udostępniajcie piosenkę o Van Dijku, niech dotrze ona do jak największej ilości osób. Zapraszam was do oglądania piosenek znajdujących się już u mnie na kanale. Tutaj macie playlistę. Trzymajcie się. Cześć!
Van Dijk stoi tak jak mur, szybko piłkę ci wywieje, kiedy gra. To najlepszy jest obrońca na tym świecie, w najsilniejszej lidze świata, Premier League, Van Dijk jedzie.